Witam ponownie. Ustawiłem trochę kamerkę. Mam nadzieję, że tym razem będzie to troszkę lepiej widać. Oby ten mój e, stojak nie spadł. E, Ciekawe, czy są teraz komentarze. Czy jak ktoś mnie widzi, czy możecie dodać kilka komentarzy? Byłbym wdzięczny. No, to dobra, ruszamy dalej w trasę. Mamy jakiegoś widza, czy możesz komentować? Dobra, wyjeżdżamy z tego zjazdu. No to kamerka nie jest idealnie, ale myślę, że jest trochę lepiej, jak było. Jedziemy dalej. Dalej nie widzę komentarzy. Czy coś ustawiłem źle? Możecie mi dać znać w wiadomości, czy można komentować? Filtrowanie. O, jest Aga. Dobra, są komentarze. Cześć, Aga, dziękuję, że mi pomogłaś, bo miałem tutaj trochę problemów z tymi komentarzami, ale już jesteśmy, e, już wszystko jest ok. Dobra, idziemy dalej na Włochy. Zobaczcie, jaka pogoda. No było słoneczko, ale już jest trochę, trochę mniej słoneczka. No ale dalej jest spoko. Chris już jest w ogóle ponad godzinę przede mną, także on zaraz będzie na torze. A my mamy jeszcze jakieś dwie godzinki, e, a po tych dwóch godzinkach e, już powinniśmy być na miejscu. Zaraz będziemy mijać granicę szwajcarsko-włoską. Zobaczcie tylko, jak to wygląda, jak zmienię obraz na mnie. O, lekko mnie tam widać, trochę pod kątem ten telefon. No dobra, miejmy nadzieję, że będzie gitara. A więc jedziemy dalej. Witam wszystkich serdecznie na live. Jak możecie, to udostępniajcie. Jak nie możecie, to też udostępniajcie. A ja lecę dalej na moje wyścigi. No, no, mogłem to trochę dać chyba w prawo bardziej, ale już nie będziemy kombinować.
Co tam, Aga? Wracasz z pracy, czy widziałem, tam dzwoniłaś do mnie? Aga chyba zniknęła. Ja już myślałem, że jest ze mną. Up, uciekaj mi tym busikiem. O, chyba widzę jakiegoś naszego busa. Ciekawe, czy to chłopaki. Nie no, to jednak dostawczak. A wiesz co, no teraz chyba Topraka nie będzie, ale, ale Toprak tam jeździ często i w tym roku też y, na Cremonie będzie, y, będzie można go spotkać. No teraz to jest takie y, treningowy wyjazd, wiesz, tam będzie wyścig, będzie też y, endurance, ale to nie liczy się do tych moich zawodów, w których startuję, także ja nawet nie brałem pełnego sprzętu, nawet nie brałem opon deszczowych, bo, bo zawsze na oponach deszczowych mnie, mnie ciśnie, żeby jeździć, a to jest kurde no, niebezpieczne. I jeżdżę tylko w deszczu, jak mam wyścigi, kwalifikacje, a tak to staram się unikać. Ale, ale często spotykamy tam ludzi, a teraz na pewno będzie Mistrz Świata Supersportów, czyli to też y, z Superbike. Y, On teraz już nie jeździ y, w superbike'ach, ale jest trenerem, będzie tam na miejscu, także zrobię z nim na pewno wywiad. Y, Znaczy wywiad, no on jest na tyle spoko. O kurde, Agnieszka, zapomniałem tej śrubki prezentu dla tego, dla sztangi, dla Krystiana. Ale ze mnie y, pupa. Aga, pamiętaj, żeby wziąć tą śrubkę taką, pamiętasz tego imbusa? Co się skręca i potem wychodzi z tego lówka? To musimy to zabrać, ale to jeszcze do ciebie zadzwonię. No, także z Toprakiem e, jest szansa, że to może być, bo oni często przyjeżdżają na ten tor i ćwiczą. Ostatnim razem, jak byliśmy, to było dwóch zawodników y, z World Superbike. No, nawet jeden zabronił nam y, filmować i robić mu zdjęć, także nie wszystkich zawodników miło wspominam, ale znam tutaj dość dużo tych y, zawodników, którzy są spoko. No i tam można do nich podejść, pogadać i, i zawsze wyciągnąć trochę informacji. O, dobra, Aga, weźmiesz. No, dziękuję ci, Agnieszka. Ja w ogóle, wiesz, jak to mam przed wyjazdem. Zawsze jak jadę się ścigać, to już mnie łapie taka e, nerwówka, jakiś stres, nie wiem, tak wie, wiecie, no to jest, to trudno to opisać. To jak, e, to jest coś takiego jak kiedyś w podstawówce, no nie wiem, czy ktoś z was kiedyś się bił profesjonalnie, ale jak w podstawówce macie jakąś solówkę na boisku szkolnym, to tak przed tą solówką to. O, chyba wróciłem, ale nie jestem pewien. Jak mnie tam oglądacie, to dajcie znać w komentarzach, czy mnie słychać, czy nie. Przejeżdżałem właśnie granicę i możliwe, że nie było zasięgu.
O kurde, bramki, a ja nie mam portfela. Dobra, zapomniałem, patrzcie, o ty. Ja wiem, czym będziemy płacić? Tym może. Halo, halo, czy mnie słychać?
Kurczę, niestety nie widzę waszych wszystkich komentarzy. Mam nadzieję, że to dojdzie za chwilę, ale minąłem już granicę i jedziemy dalej. No, będę musiał tam czasami zerkać na mapę. W sumie to znam tą drogę, ale tutaj się zgubić to byłoby słabo. No, Krista mi mówił, że, że jest dużo radarów na drodze, także będę starał się jechać przepisowo. Pokażę wam przy okazji, jak wygląda jazda po włosku.